Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, jesteśmy w Pepco na przeglądzie dekoracyjnym. No, pamiętajcie o lajkowaniu, subskrybowaniu, możecie włączyć sobie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi filmami. Zostawcie coś w komentarzu, będzie mi bardzo, bardzo miło. Lecimy z tym. Na początek mamy tutaj taki talerz i ten talerz kosztuje piętnaście złotych. Zobaczcie, tamte kiedyś Wam już pokazywałam, a teraz wjechały jeszcze takie. Są lampy, które, które dużo osób szukało, więc możecie zaglądać do Pepco, te na dole. E, powróciły, powróciły, one są przepiękne. No, przepiękne. Także szukajcie. E, co ja tu mogę Wam jeszcze pokazać? Zaraz zerkniemy, co jest nowego. O, widzę, że są trawy nowe. Wiem, że dużo osób kupuje takie dekoracje. Sama mam taką trawę, znaczy akurat nie w tym stylu, tylko e, tak jakby na, byście na pół przecięli um, tą doniczkę, to ja mam coś takiego w domu. pięćdziesiąt złotych kosztuje. E, oczywiście z tej strony jest cena, no ładniej się prezentuje z tamtej strony, gdzie nie ma ceny, ale fajnie wygląda. Wiem, że ludzie w łazienkach stawiają takie trawy gdzieś na tarasach, na balkonach. Mm, no. Dobra. E, lecimy, lecimy z koksem. Co my tutaj mamy? Tu mamy czarne dekoracje. Czarne już Wam ostatnio pokazywałam, ale tu widzę coś nowego. O, jest. Wypatrzyłam. trzydzieści pięć złotych. Macie taką dekorację, na przykład gdzieś na komodę. Zobaczcie, jaka ładna. Tak się prezentuje. Poczekajcie. Ja zawsze chcę tak na takim jakimś ładnym tle to zrobić, ale jakoś mi to nie wychodzi. Dziękuję wszystkim za to, że życzyliście mi zdrówka. Dzisiaj czuję się trochę lepiej, ale powiem Wam, że przesz- przechodzę coś dziwnego. Nie mam żadnej gorączki, tylko ogólnie mam takie, miałam, bo teraz dzisiaj już jest trochę lepiej, miałam takie osłabienie organizmu i tak wszystko mnie bolało, jakbym miała dostać zaraz tej gorączki. No, ale już dzisiaj jest, e, już dzisiaj jest lepiej, także dziękuję Wam z całego serducha za te wszystkie mm, życzenia dla mnie. Jeżeli ktoś jest chory, to oczywiście ja Wam też życzę dużo zdrówka. E, a jak jest nowy rok, to zaczynamy odkładać na wakacje. My też mamy taką skarbonę, gdzie zbieramy sobie pieniądze na wakacje. I zobaczcie, tutaj jest też skarbona, kosztuje trzy dyszki. Za trzydzieści złotych możecie kupić taką skarbonkę. Yy, świnka ze złotą koroną. Tadam, tu ja, oczywiście w przecenionej paterce. E, no, ale my kupiliśmy w tym roku inne skarbonki. Poczekajcie, zaraz Wam opowiem, tylko Wam pokażę tutaj takie talerzyki, podkładki pod świece, czy jakieś dekoracje pod, nie wiem, jakieś świeczuszki. siedem złotych kosztuje, jest złota i czarna.
No i powiem Wam, że moi chłopcy zaczęli zbierać sobie od Dnia Chłopaka do takich skarbonek, gdzie nie można ich otworzyć, do takich blaszanych. No i nie wiedzieli, ile tam mają pieniędzy i tak chcieliśmy ich trochę nakręcić do tego, żeby, żeby sobie, żeby się zmotywowali, żeby zbierali jeszcze do tych wakacji. I powiem Wam, że jestem w szoku. No, może nie będę mówić, ile nazbierali, ale to jest po prostu szok. Naprawdę grosz do grosza, a będzie kokosza. I mm, pojechałam znowu po taką skarbonkę, kupiłam w Tedim i wrzuciliśmy, wrzucamy teraz do tej jednej skarbonki. Oczywiście oni mają swoje już odłożone na swoje takie pierdółki, wydatki. trzydzieści złotych kosztują te świeczki, a my zbieramy, ja się sama zmotywowałam do zbierania, no bo naprawdę można wejść do sklepu i nakupować tych pierdół, a zamiast tego wrzucić na przykład do skarbonki. I oni się bardzo zmotywowali tym, że nazbierali tak dużo pieniędzy i teraz wszystkie pieniążki chcą wrzucać do skarbonki. Powiem Wam, że naprawdę ja też jestem w szoku, że tak można szybko uzbierać pieniądze, mimo tego, że się nie wrzuca nie wiadomo jakich kwot. Dobra, mamy tutaj świeczuszki, trzy kolorowe za sześć złotych. Na pewno fajnie tak wakacyjnie świeżo pachną, ale ja wiem, że jest jeszcze dużo nowych świeczek, dużo nowych świeczek w Pepco i nowe zapachy są, już Wam pokazuję. Ja, e, poczekajcie, sześć złotych kosztuje, dwadzieścia siedem godzin palenia, to jest chyba mango? Mango chyba, ale pięknie pachnie. Powiem Wam, że naprawdę bardzo ładnie pachną. I tu obok mamy waniliową. Ja jestem, ja jestem po prostu zjadaczem wanilii, więc uwielbiam takie zapachy waniliowe. W samochodzie też mam zapach waniliowy. Wiem, że niektórzy nie lubią takich zapachów, ale ja uwielbiam takie słodkie zapachy. Tu jest truskawka. O matko, ciekawe, czy pachnie? Hmm. Pachnie, rzeczywiście pachnie truskawkowo i też kosztuje sześć złotych. No super, powiem Wam. Bardzo fajnie. Bardzo fajne świeczuszki. A jak ktoś by chciał widzieć, to już ostatnio wrzucałam takie bardzo, bardzo nowości styczniowe, dwa tysiące dwudziesty trzeci rok, więc możecie sobie cofnąć się do wcześniejszych filmów. Mm, Okej, mamy również e, osłonki i zaraz będzie jeszcze taka piękna, która mi się tak podoba. No ale nie, Sylwia, oszczędzaj. E, I tą e, możecie dostać w Pepco za siedemnaście złotych. Obok macie taką samą, tylko w kolorze takim e, rudym, że tak powiem. Dobra, idziemy dalej i ja już widzę, ojejku, jejku, na pewno będzie Wam się podobała, bo mm, teraz takie rzeczy są w modzie. Zobaczcie, ona jest tu trochę tak jakby poprzecierana i świetnie wygląda, naprawdę świetnie. Kosztuje dwadzieścia złotych, ma gąbeczki pod spodem, więc nic Wam się nie porysuje. O, tak Wam zbliżę, zobaczcie. E, ona jest tu tak jakby poprzecierana i wygląda na taką Na taką e, postarzałą. Pięknie wygląda, naprawdę bardzo mi się podoba. Nie wiem jak wy, ale ja jestem po prostu podekscytowana taką osłonką. <laughs> Powiem wam, że jak wchodzę do Pepco i widzę takie nowości, to ojejku, aż chodzę, a zaraz będą lampy, które wam pokażę, bo one są po prostu przecudowne, przecudowne. Dobra, ale idziemy, słuchajcie, tu najpierw tadam, tadam, taki, taki początek i lecimy. Kto, kto lubi srebrne, glamurowe lampy, to zobaczcie, co tutaj stoi. Nowości, słuchajcie, nowości za siedemdziesiąt złotych, ale wiecie, lampy nie kupujecie codziennie, lampę kupujecie raz na jakiś czas i zobaczcie, jaka ona jest piękna. Czy to do salonu, czy to gdzieś w kuchni na blacie ktoś może mieć tak kuchnię z salonem połączoną, w glamurowym sty- stylu może postawić, czy to do sypialni. Prześlicznie ona wygląda, ona jest tak jakby troszeczkę tak, wygląda jakby była pobita, te kulki jakby były pobite, przepiękna, a tu całkiem inna, ta również mi się podoba, za siedemdziesiąt złotych, no ale niestety lampy tak kosztują. Tak jak mówię, nie kupujemy tego codziennie, kupujemy raz na jakiś czas, więc to jest wydatek, um, no raz na jakiś czas. Ta też jest fajna, zobaczcie, wyobrażacie sobie takie dwie gdzieś na szafkach nocnych w sypialni. Ja sobie właśnie wyobrażam zaraz takie lampy w sypialni. Pięknie to wygląda, naprawdę bardzo ładnie. Czarna i tu jest tak jakby taki mm, beżowy. Tak, beżowy. No i tam są lampy, które już Wam też pokazywałam, ale tamta też jest piękna. No i dobra, idziemy do mm, podstaw, do takich doniczek jakby, do osłonek na kwiaty. Za cztery dyszki możecie kupić taką. No powiem Wam, że kolor inny, kolor inny niż wszystkie. Tu macie taką, to jest blaszane, metalowe, nie wiem. Ale to jest taki materiał jak te tam na dole, na pewno te na dole to wiecie z czego są. I taka podstawka. Kurczę, no powiem Wam, że ciekawie wygląda. Ciekawa jestem, czy są jakieś inne kolory, czy będą jakieś inne kolory, bo tutaj na razie jest tylko taki zielony. Dobra, przechodzimy dalej. Świeczniki, jakieś wazony, obrazy. No, naprawdę tego sporo. Ciekawa jestem jak u Was, bo piszecie często do mnie, że u Was nie ma takich rzeczy, że u Was w ogóle nie ma tego, co ja pokazuję. Ja Wam powiem, że ostatnio nie mogłam dostać piżamki takiej, którą dostałam jedną od męża. Ostatnio Wam chyba mówiłam o tym. A pojechałam do takiego Pepco u nas w takim małym miasteczku. Tu macie słoiczki, poczekajcie, tylko Wam szybciutko powiem. Za sześć złotych cztery słoiczki. Ja mam je do przypraw, więc polecam. Tu Wam jeszcze pokażę takie słoiczki. Czekajcie, już Wam pokażę i Wam opowiem. Taki i ten kosztuje pięć złotych. No i pojechałam do tego mniejszego Pepco, gdzie, e, gdzie dużo ludzi mówi, że właśnie w takich małych sklepach nie ma nic, a ja często tam wpadam i też tam są takie rzeczy, których nie ma nawet w galeriach. pięć złotych ten słoiczek kosztuje, a ten kosztuje pewnie siedem.
Tadam! <laughs> Ja już wszystkie ceny znam. E, I tam była ta piżama, słuchajcie, wzięłam sobie jeszcze jedną czarną. No muszę tego vloga zrobić, ale e, poczekam, poczekam. Może jutro coś nagram. Przepraszam, że tak wam obiecam, ale naprawdę tak mnie połamało, że z każdym dniem jak wstaję, to się tylko zastanawiam, czy ja znowu będę taka obolała. Już dzisiaj troszeczkę mniej, już y, słychać na pewno po moim głosie, że już jest lepiej. E, także ręka do góry, kto czeka na vloga. Kto czeka na vloga, pokażę wam, co sobie kupiłam, e, bo ostatnio z Pepco wychodzę cały czas z jedną rzeczą e, i ciągle ją dokupuję. E, dobra, za dziesięć złotych macie tutaj taką tarkę i jak widzicie, ona jest taka naprawdę, mm, zobaczcie, każdy, nawet na plasterki możecie sobie na niej pokroi-, pokroić. Macie różne kolory, szary, zielony i różowy. Także tu proszę mi tu szybciutko napisać, kto chce vloga, kto czeka na vlogi, e, to wtedy <laughs> może mnie to jakoś zmotywuje, nabiorę sił, e, no i coś tam wam nakręcę, coś wam pogadam. Może macie do mnie jakieś pytania, to zadawajcie tutaj w komentarzach. Zapraszam was na wczorajszy przegląd, e, ubrań pepkowych, nowych kolekcji. A ja dzisiaj z tego miejsca życzę wam dużo zdrówka, życzę wam miłego dnia. U nas minus cztery, brr, zimno.